Witam serdecznie, zagramy sobie w Project Zomboid. Dawno nie grałem. Wybierałem już sobie postać, cechy odpowiednie. Tym razem wziąłem sobie postać, która jest ochroniarzem. Naszym zadaniem jest znalezienie teraz obecnie agregatu. Niestety na, w okolicy nie potrafiłem nigdzie znaleźć. Więc się wybiorę może w te rejony tutaj. Już jeden zombie mnie ugryzł. Co prawda udało mi się to przeżyć, bo powstało jedynie zadrapanie. Teraz muszę część rzeczy powyjmować sobie. Oczywiście robię tutaj zapasy sobie żywności, wody i tak dalej, jak już odetną mi prąd. Instrukcję obsługi agregatu udało mi się zdobyć. Jakieś rzeczy jeszcze się udało zdobyć tak samo. Postać na razie jest otyła, ale z czasem myślę, że to spadnie, dlatego zawsze otyłość sobie biorę. Dobra, trochę tej umiejętności poczytałem na temat gotowania, co mi zwiększy w jakiś tam sposób prędkość. No i dobra, jest godzina dwunasta jeszcze. I można się wybrać w lewą stronę. Jest mgła. Już jest pierwszy ochotnik do zabicia. No ten ochotnik na pewno nam się przyda, bo ma torbę dodatkową. Tutaj jest już dużo zombie zabitych. W ciągu rozgrywki pięciu dni zabiłem sto trzydzieści zombiaków ponad. I będzie ich pewnie znacznie więcej. I tak, szukamy zegarków. Zegarki elektryczne, one się przydają. Tutaj miałem dojść. Tu było bardzo dużo zombie i nie byłem w stanie przedostać się do tej okolicy, ale w pewnym momencie w którymś domu się włączył alarm, więc większość zombie stąd uciekła. Muszę się przygotować tak samo na samolot wojskowy, ale niestety nie mogę znaleźć młotka. Miejmy nadzieję, że ten dom nie jest pod alarmem. Jak widać, dużo zombie jest. No i tak jak myślałem, że będzie problem, może w tym będzie agregat.
Jest, jest agregat, udało się. Czyli jesteśmy już prawie że w domu. Kanister na benzynę tak samo jest. Nie ma młotka. Młotek by mi się przydał, a niestety tego młotka nie widzę. Właśnie ostatnim, ostatnią rzeczą, którą potrzebuję, to jest młotek. Dobra, przeniesiemy sobie ten agregat. Będziemy oczywiście też potrzebować benzyny. Dobra, na razie sobie odpocznę. Agregat jest, więc nie będę musiał się martwić o prąd. Dobra, najedzony, można dalej tam sprawdzić. Na pewno stację paliw będę musiał odwiedzić. Stacja paliw będzie dosyć daleko oddalona i też będę musiał ją oczyścić z wrogich zombie. Tu jest chyba pralnia, z tego co dobrze kojarzę. Jeszcze zobaczę, co tu się może przydać. Na razie nic spawać nie będę, ale kanister z benzyną na pewno się przyda. Żarówka, jakby tam żarówka pękła jakaś. Myślałem, że są jakieś aktualizacje w tej grze, ale niestety na razie tu żadnych aktualizacji, żadnych różnic w aktualizacji nie zobaczyłem. Nie wiem, czy pastę do zębów można do czegoś użyć. Stacja paliw, gdzie ona by była? Wydaje mi się, że stacja paliw jest w tym gdzieś miejscu. Tu jest szpital. To jest dosyć kawałek drogi. Mam jeszcze dwadzieścia dni, żeby wszystko zorganizować, ale jedynie pięć dni, żeby zabezpieczyć okna przed zombie. Tych okien jest dosyć sporo, a młotka dalej nie znalazłem. Na razie te rzeczy sobie można pościągać, bo i tak jest ciemno. No, te rzeczy na pewno się tutaj przydadzą. Ta broń. Już trochę mam tej broni. Dobra, te buty może pościągam stąd, gacie jakieś są, nie wiem po co to ja to brałem w ogóle, ale to na szybko było robione.
Jest dużo części, no ale to wiadomo, zbieramy wszystkie rzeczy, a później się okazuje, że zombie nas ugryzie. W nocy lepiej nie wychodzić, bo jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu zostaniemy zabici. Dobra, całej książki nie czytam, tylko do poziomu, gdzie może być ulepszone, bo to też chyba szkoda czasu, a jest jakieś przyszybszenie. No tyle zapasów mam żywności, że to powinno mi starczyć. Dobra. W tej torbie różowej trzymam rzeczy takie elektryczne. Dobra, niech będzie to.